Okej, są dobre. Chodź na bok. Ty. <laughs> Jezus Maria. Zostaw go! Zostaw go! No. Aha, to cię nie usuwa. Przeproście się! No. No co tutaj się dzieje? Kto to? Czekaj, kto to jest? No kto to jest? To nie, to nie, to jest widz? Anton? Nie wiem. No jest nas czwórka. Nie, piątka. Piątka, piątka, bo jeszcze tutaj jest.
Pod koniec na live dzisiaj to Rivalsy. Do mnie wszyscy. O, no. Nie powiem. Powiem, Kubando i Max, no trochę kud nie mają. No jak to nie powiem, no. pięćdziesiąt pięćdziesiąt tutaj. No nie wiem. Zobacz, jak to się potoczy, bo Kubando po prostu nie banuj bez powodu widzów, no bo no bo, no bo. A to nie a to nie jest to! To nie jest to, czekajcie! <laughs> To nie to! To nie jest to, czekajcie! Hejka, no hejka siema. To nie jest to, widzowie. <laughs> No, czemu losowy serwer? Rywale, to jest to! Jezu, ja dołączyłem na random serwer. Ja dołączyłem na inną <laughs> grę. Jezus Maria. Teraz to jest to, no! Ja, Jezu, co ja zrobiłem? Jak kiedyś graliśmy. No, czekaj, dobra, kto jest? Pepsi, o! Pepsi Cola, jutro szkoła. O, siema Janusz. Nie. A tam, no i masz sklerozę. Ej, tu trochę nasze, nas jest, dobra, jest git. Cieszę się, że nasz, nas tyle jest, no ogólnie super. O ile, czekaj, ile nas jest? Ty pewnie uciekniesz ode mnie. Dobra. trzy na trzy, no to chodź się. Dałem suba. O! No to jak chcesz, to mogę ciebie dodać i... A chcę, a chcesz, żebym, żebyś był dodany i zagrać z nami? Chcesz zostać dodany, Janusz? Dobra. No żadny start. Nie, <laughs> no zaczęli. Kończę. To, dobra, to zobacz, pa. Dziobak, osz, jeden, dwa, trzy. Dobra, zara jestem w domu. Dobra, tu zagrać z nami może jeszcze zdążymy w te Rivalsy zagrać. Za piętnaście minut koniec live.
O której jutro live? Po siedemnastej zapewne, e, Max. Możliwe, pewnie po siedemnastej, tak jak zawsze, siedemnasta dziesięć pewnie. Więc no wyczekuj, dobra? Tak, chociaż jeszcze zobaczymy, czy nie będę na wsi i polował na O S P. Tutaj. To słuchaj. Dobra. Cola, whisky, Sprite. Numer W D S. Najebany.